Po obejrzeniu kilkunastu filmów um, różnych agencji nieruchomości, filmów reklamowych, odkryliśmy dwa, a może nawet trzy powtarzające się schematy. Pierwszy schemat. Agent lub właściciel agencji wędruje przez miasto i opowiada. Opowiada o tym, że jest w tym mieście trzysta sześćdziesiąt lat. Milion dwieście tysięcy sprzedał mieszkań, dziewięćset milionów tysięcy sprzedał domów. Ach, jak on sprzedaje i jeszcze ma działki do sprzedania, zanim miga miasto, o którym mówi ten właściciel agencji, miga w różne dziwne sposoby. Właściciel agencji jest pokazany w dalekim planie i już widz od dawna stracił rachubę i nie wie, czy reklamowane jest miasto, czy coś innego, bo widzi tylko, że ktoś idzie i mówi. Stracił zainteresowanie już dawno, dlatego że patrzy po domach, po kamienicach i mówi: Radom? Czy to Radom? Byłem w Radomiu. Nie ma takiego domu w Radomiu. Już dawno nie słucha tego, co mówi bohater filmu. Kolejnym schematem jest ten schemat, o którym opowiedziałam na początku. Mianowicie zmieniają się plany, migają plany, w których y, różne osoby opowiadają o tym, jak długo ich agencja jest na rynku, co robią, jacy są wspaniali i, i, i tak dalej. A trzeci schemat, bardzo zresztą niebezpieczny, to jest schemat miłośnika drona. Tak to nazywam. Jest to schemat miłośnika drona. Dron jest wszędzie. I nie wiecie teraz, czy reklamuje się to mieszkanie, które gdzieś pod koniec reklamy jest pokazane, czy spektakularny najazd drona na zamek. Czy w takim razie zamek jest do sprzedania? Spektakularny najazd drona na działkę, czy w takim razie działka jest do sprzedania? Czy spektakularny najazd drona na osiedle, czy osiedle całe jest do sprzedania? Trzy schematy, a to wszystko wystarczy wypośrodkować i umieścić w jednym filmie. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że najważniejszy w reklamie jest scenariusz. Trzeba pomyśleć najpierw, zanim się zacznie kręcić reklamę, o tym, jak ona ma wyglądać. Napisać historyjkę. Co będzie w tej reklamie? Bo scenariusz jest to opowiadanie, które piszemy, a potem to opowiadanie rozpisujemy jeszcze na sceny. I to jest scenopis. Myślicie Państwo, kiedy mówię teraz o scenariuszu i o scenopisie, że taka reklama wymaga dużych nakładów finansowych? Nie. Reklama nie wymaga nakładów finansowych. Może zostać nakręcona smartfonem, może zostać nakręcona iPhone'em, aparatem fotograficznym czy kamerką yy, cyfrową. To nie ma znaczenia czym i nie ma znaczenia, ile osób ją kręci. Ma znaczenie przekaz jej. Jeżeli nie będzie uporządkowane to, co Państwo chcecie powiedzieć, to nie będzie wiadomo, czym jest ta reklama. Przykładowo scenariuszem jest bajka o Jasiu i Małgosi. Ta historyjka. A scenopisem jest rozpisanie bajki na sceny. Czyli na przykład, jeżeli opowiadamy dawno, dawno temu, za siedmioma rzekami, za siedmioma górami, możemy wykorzystać naszego ukochanego drona i wtedy w scenopisie piszemy: najazd drona, szybkie pokazanie krajobrazu. Scena pierwsza. Scena druga. I w ten sposób porządkujemy nasz scenariusz. I nie musi on dotyczyć historyjki fabularnej, ale musi dotyczyć każdej formy reklamy. Nawet tego, że wymyślacie Państwo, ja wyjdę i powiem parę słów, że sprzedaje się tu z tyłu kamienica. To musicie Państwo zaplanować i powiedzieć, jeżeli kręcicie to w dwie osoby, powiedzieć do osoby y, za kamerą: Janek, ja sobie przygotowałem taki scenariusz, że ja tu stanę, ty na mnie spojrzysz, najedziesz, zrobisz zbliżenie, ja wtedy powiem: za mną jest wspaniała kamienica do sprzedania, jest to wielka okazja. Jak ja powiem okazja, to ty zrobisz oddalenie planu i pokażemy wtedy tę kamienicę. Ale musi być scenariusz. To nie może być tak, że błąkacie się Państwo i wydaje Wam się, że wszystko załatwicie tym, że opowiecie, że jesteście sto pięćdziesiąt lat na rynku. Jeszcze raz powtarzam, to nikogo nie interesuje. Interesuje osoby, które odwiedzają Waszą stronę internetową i tylko te osoby. Cała reszta to jest film, który musi zaskakiwać i musi mieć scenariusz. Na tym przykładzie chcę pokazać Państwu, jak wyglądał scenariusz do trzyminutowego teledysku, na planie którego pracowało dwadzieścia osób obsługi technicznej, nie samych aktorów. dwadzieścia osób osób obsługi technicznej. Teledysk, jak powiedziałam, był trzyminutowy, natomiast planowanie tego scenariusza trwało dwa dni, a dzień zdjęciowy dwanaście godzin. Oczywiście koszta tego teledysku były bardzo duże. Koszta takich profesjonalistów na planie są ogromne. Państwa na tak drogie reklamy nie stać. Przecież reklama nie może przewyższyć kosztów prowizji, które otrzymujecie Państwo w swoim zawodzie. Ale każdą rzecz, która jest na planie, można oszukać, można samemu poradzić sobie bez całej tej otoczki profesjonalistów.
Na y, zwykłym planie zdjęciowym, chociażby takim nawet w plenerze, poza kamerzystą, jest także pan od oświetlenia oraz pan od blendy. W sytuacji, kiedy świeci za mocno słońce i jestem filmowana w czasie dnia zdjęciowego, zawsze jest przy mnie pan z blendą, który, dzięki której słońce odbija się od niej i oświetla mnie. Ale my nie musimy tutaj stosować aż takich zabiegów. Wystarczy oszukać to w ten sposób, że stawiamy osobę, którą, która mówi w cieniu, po to, żeby nie była w pełnym słońcu, bo nie widać wtedy jej twarzy. A jest to częsty błąd, który obserwuję w filmach reklamowych u Państwa. Kolejnym błędem jest to, że Państwo nie przywiązujecie wagi do makijażu, który jest bardzo istotny i nie tylko u kobiet, ale również u mężczyzn. Tak, jest istotny, dlatego że twarz po prostu staje się bardziej wyraźna i bardziej plastyczna i milej się na tą twarz patrzy. Każdą zatem rzecz można oszukać i nie potrzebujemy również makijażystki na planie. Sami możemy zrobić sobie makijaż. Przynajmniej panowie mogliby się upudrować, żeby nie świeciły im się czoła, co też niedobrze wygląda w filmie i odwraca uwagę widza od zagadnienia, a nic widza nie powinno rozpraszać. Nie zaskakujcie Państwo montażysty taką zmianą, ponieważ kluczowym elementem w pracy nad filmem reklamowym jest postprodukcja, czyli montaż. Montażysta nie może być niczym zaskakiwany. Musi mieć wystarczająco dużo materiału, żeby móc zmontować zręczny film. To znaczy, nie może mieć ujęć, które napadają na siebie, to znaczy błyskawicznych zmian ujęć, które powodują, że widz, oglądając później reklamę, czuje się jak na kolejce górskiej, jak na rollercoasterze. Nie może być też tak, że, co jest częstym błędem, stosujecie Państwo zbyt długie ujęcia. Na y, ujęcia, które oglądaliśmy w Waszych filmach y, reklamowych, ujęcia filmów reklamowych zagranicznych są trzy razy częściej występują. To znaczy na jedno wasze jest siedem ujęć w zagranicznych filmach. Ujęcia muszą się często zmieniać. Stosujcie również przebitki, które pomogą montażyście w zmontowaniu dynamicznego filmu i pozwolą Wam zaprezentować nie tyle siebie samych, co prawdziwego bohatera filmu reklamowego, jaką jest nieruchomość, którą prezentujecie. Nie musicie bez przerwy stać i opowiadać statycznie o tej nieruchomości. Nie musi być tak, że najpierw wy opowiadacie, że jest to, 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 to w nieruchomości, potem jest pokazywana nieruchomość. Jeżeli o czymś opowiadacie, niech to na bieżąco będzie pokazywane. Temu służy przebitka. Jeżeli reklamujecie coś w nieruchomości, na przykład kominek, to nie róbcie błędu takiego, że opowiedzieliście o kominku i ten kominek się ani razu nie pokazuje na tym filmie, ponieważ widz czeka na to, o czym opowiadacie. Chce to zobaczyć. Więc pamiętajcie o tym, kto jest bohaterem filmu reklamowego. Pamiętajcie o tym, żeby montażysta miał dużo materiału do tego, żeby móc zrobić odpowiedni montaż dynamiczny. Pamiętajcie, żeby ujęcia nie były za długie i stosujcie przebitki. Tempo montażu musi być dostosowane do tego, co chcecie Państwo przekazać. Montaż nie może być za szybki, ponieważ widz nie będzie się mógł skoncentrować na tym, o czym mówicie. Musicie dać szansę przypatrzenia się widzowi wszystkiemu, o czym jest mowa na ekranie. Bardzo istotne jest również, żeby montażysta nie musiał montować zbyt szczegółowych informacji o waszej nieruchomości. Widziałam filmy reklamowe, w których pokazywane jest wszystko, łącznie z rozpadającym się parapetem i brudnym kurkiem od kuchenki. To nie jest istotne. Nie musicie pokazać wszystkiego. Powinniście zostawić widzowi niedomówienie. Coś, co powinno go zaciekawić, coś, co go zainteresuje. Zakończyć reklamę jakimś, w filmie się to nazywa cliffhanger, jakimś cliffhangerem, taką, takim momentem zawieszenia, żeby widza zainteresować, żeby chciał do Was zadzwonić i dopytać się o szczegóły dotyczące Waszego produktu. Podobnie jak nadmiar informacji w reklamie, tak samo niedomiar jest bardzo niedobrą rzeczą. Nie sprzedawajcie Państwo produktów, których nie ma. Nie sprzedawajcie Państwo klientowi rzeczy abstrakcyjnych. Mam tu na myśli domów w stanie surowym. Domy w stanie surowym, też widuję reklamy, że pokazujecie Państwo pomieszczenia nieotynkowane z obrzydliwej czerwonej cegły albo szaro-bure ściany, jeszcze z widoczną zaprawą i widz nie ma wyobraźni. Widz sobie nie będzie wyobrażał, że tu będzie kuchnia, tu będzie łazienka, a tam salon piękny. Uczcie się od deweloperów. Zobaczcie, że deweloper może mieć cały budynek w stanie surowym, ale zawsze ma mieszkanie pokazowe i to jedno mieszkanie pokazowe jest otynkowane, ma cały biały montaż, kafelki, wszystko, co sobie Państwo zapragniecie i nawet jest umeblowane po to, żeby pokazać klientowi, jakie cacko można zrobić z takiego mieszkania. Sam klient tego się nie domyśli. To musi być pokazane, więc jeżeli sprzedajecie coś w stanie surowym, to pokażcie w reklamie Piękne otoczenie, w jakim będzie stał dom czy mieszkanie i pokażcie klientowi wizualizację, a nie puste ściany.